O nie, nie mam mleka w domu. Synku, pójdziesz kupić mleko do sklepu, bo nie mam mleka w domu. Dobrze, mamo, ale fajnie, że idę do sklepu. La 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 la. O nie, auto! A. Jezus Maria, co ja narobiłem? Przetrąciłem chłopaka. Szybko, proszę, potrąciłem chłopaka. Dobrze. Zabieram tego chłopca. Dobrze. Już, już, już. Nieznany mal. Halo? Niech pani szybko pójdzie do szpitala. Przetrącił samochód. Jezus Maria, no dobrze, przyjdę zaraz. Szybko jak mogę. Już jestem. Jezus Maria, mój synek. Pani syn umrze, jak nie będzie miał najszybciej operacji, która kosztuje dwadzieścia tysięcy złotych. Dobrze, uzbieram taką kwotę. Nie wiem, co tu zrobić. Już wiem. Pójdę do mojego taty i zapytam, czy mi da dwadzieścia tysięcy złotych. Hej, tato. Hej, tato, dasz mi na operację synka, która kosztuje dwadzieścia tysięcy złotych? Nie ma opcji. Jak był wnuczek, twój synek, to mi ukradł sto złotych, na które zbierałem na nowy telefon. No ale proszę, tato, daj mi dwadzieścia tysięcy złotych. No dobrze, ale powiedz, żeby oddał to wszystko wnuczek. Dobrze, tato, dziękuję ci. Jest, ale fajnie. No hej. Hej, chcesz y, przyjść, żeby wygrać piętnaście tysięcy złotych, żeby wygrać? Koszt kosztuje dwadzieścia tysięcy złotych. Że co? Serio? Serio, serio, to twoja jedyna szansa. No nie, gdy mój synek musi mieć na operację dwadzieścia tysięcy złotych. Zostawcie lajka, jeśli powinnam wydać na operację synka. Zostawcie komentarz, jeśli powinnam wygrać na czerwonej linii piętnaście tysięcy złotych.